Idzie matka natura starym gęstym lasem. Zobaczy się dzisiaj ze swoim ukochanym przyjacielem czasem. Z samego rana spotykają się wszyscy na pewnej dzikiej polanie. Z leśnymi zwierzętami zjedzą później wspólnie pyszne śniadanie. A potem będą dyskutować, co złego czeka jeszcze ten świat. Przetrwa on władzę człowieka? Czy zginie za kilka lat? Matka natura oskarża o przyszłą zagładę właśnie samego człowieka. Trzeba usunąć go z planety jak najszybciej. Nie ma na co czekać. Jak mawiał Kononowicz, niedługo nie będzie już niczego. Ale to sam człowiek doprowadził przecież do tego wszystkiego. Wszędzie śmieci, zatrute powietrze. Ziemia ma już tego dość. Matce naturze wzbiera przez to wszechogarniająca złość. Ma ona nadzieję, że przekona czas oraz wszystkie zwierzęta. Ratując planetę, zniszczą człowieka i nie będą o nim pamiętać. Stary czas jednak twierdzi, że człowiek niedługo się zmieni. Przestanie niszczyć przyrodę i zostanie przyjacielem Ziemi.